Siemanko ekipa, z tej strony wasz ulubiony GryzGang. Słuchajcie, ja właśnie jestem w drodze na dworzec. Dzisiaj robimy sobie odcinek z dworca głównego. Zobaczymy, co można zjeść na tym dworcu. No i co? Idę do Pietruchy, bo już czeka na mnie pod dworcem, także mam nadzieję, że się nie spóźni generalnie. Oho, ziomeczku, kurwa.
Panie kolega, panie kolega, a co to się nagrywa?
Stary, robię sobie teraz jakiś filmik na GryzGang, wiesz co chodzi? Robimy taki content.
GryzGang, a kojarzę co niedzielę u świętego Alberta, chłopie, pół miasta przychodzi, siedzimy, oglądamy, kurwa.
Spierdolisz, mordo!
Dobrze pan wygląda, panie kolega.
<laughs> Kurwa, elegancko. Dzisiaj mam troszkę inną koszulę, ale wiesz.
Ładna jest, gdzie masz Pietruchę?
No Pietrucha właśnie czeka na mnie, chłopie, na dworcu. Idę po ziomeczkach.
Co będzie kręcone?
Człowieku, dzisiaj dworzec kręcimy, będzie żarcie na dworcu.
O, to moje ulubione miejsce do spania, kurwa, nieraz tak mi podjeżdża jedzonkiem, ale kurwa, wida kasy nie ma. To tylko się nawącham, ale szluga jest, leżała, kto palona, to wziąłem, mówię, odpalę, nie?
Ale szluga jest, szluga jest, kurwa. O. <laughs> Może być rzucił, kurwa, zajebiście, ty.
Kurwa, mordo. Żeś mi kurwa dzień poprawił. Ja odprowadzę kolegę, odprowadzę kolegę.
No bo... Tak, odprowadzisz? Tutaj jesteśmy naszym nowym kolegą, dworcem.
Witam wszystkich! Przyrzekam na moje mieszkanko między 6 a 5 peronem, że co niedzielę u świętego Alberta 30, minimum 30 meneli live na YouTubie.
Bardzo się cieszymy, że mamy takich wiernych fanów, również u Żuli, no bo jakby pierwszy nasz odcinek był tak naprawdę z jednym z żulów, więc tutaj mamy kolejnego, przepraszam, pan mnie kurwa trochę popycha.
Przepraszam, przepraszam.
Pił pan coś, kurwa?
15 minut temu jeszcze nie.
Jebnięta setka była, ty, a daj mi zajara, daj mi szlugensa, daj mi puszka, co?
Musiałaby. Proszę bardzo, tylko nie dużo, bo mam mało.
O. Ale mocne gówno, ja to nie no.
Tylko leżało w trawie, musiałem trochę przesuszyć, wiesz?
Ale gówno, shit. Dobra, trzymaj chłopie, bo...
Panie kolego, kurwa, większy jak dawałem.
No dobra, to co? Ziomeczku, będziesz coś jadł z nami dzisiaj?
Nie no, ja spierdalam zaraz, kurwa, no, kiepy mi się kończą, muszę coś poszukać.
Pierdalasz?
A, przepraszam bardzo, tak. Ostatnio się myłem 2 tygodnie temu i przyszło mi powiadomienie na pager, że czas na myju myju. Dobra, mordeczko.
No to co?
Szukaj Pietruchy, pozdrów go, kurwa, ja spierdalam do swojej menelowni.
No to esa się. Yo! Idę szukać dalej Pietruchy, opowiem mu o wszystkim, co się działo przed chwilą, będzie miał pompę, to na pewno. No i co? Widzimy się za chwilę. Esa! Jest Pietrucha! No co tam, mordzia?
Kurwa, chłopie, czekam na ciebie, czekam, gdzie ty kurwa byłeś?
No Krzyku, złapał mnie jakiś chłopie Andrzej, kurwa.
Kurwa, Andrzej, ty pierdolę.
No zobaczysz, kurwa, na kamerce, człowieku, to będzie pompa.
No musimy go pokazać, kurwa.
No zaraz sobie włączymy, nie? No bo mam to wszystko nagrane. Także chłopie...
Kurwa, chłopie, gdzie nie wyjdziesz, to zawsze przyciągasz, kurwa, takich wariatów, kurwa.
Tak. Jak w pierwszym odcinku, coś w tym stylu, nie?
No dobrze. No.
Tylko on Polak, ewidentnie Polak, no.
A. Polak? A.
No to co, Pietrucha? No dzisiaj jemy wszystko z dworca. Nie wszystko, ale...
Kurwa, wszystko może nie upierdolimy, ale większość, nie?
Tak. Większość. Zaczniemy sobie od tych takich, co są typowo na dworcu.
No.
Tam to tędy sobie wejdziemy, tędy co wszedłeś ty?
No, zdarzyło ci się kiedyś jeść na dworcu?
No zdarzyło mi się, nie? Znaczy ja bardziej jak jadłem, to na przykład do Biedronki sobie szedłem i kupowałem tam są stare naprawdę dobre zapiekanki, te takie kurwa gotowe.
Ja... No okej, dobra, no to ale pomijajmy Biedronkę. Jesteś na dworcu i musisz, nie wiem, masz za chwilę pociąg i musisz szybko, chciałbyś coś kupić szybko do jedzenia, tak? No to mi się na przykład zdarzyło, pod peronami, czy jak to nazwać, wiesz o co chodzi.
No to... No.
No to tam masz takie małe sklepiki, tam na przykład są gotowe bułki. Ta bułka chyba kosztuje z 10 zł, ale powiem ci, że mimo wszystko jest warta, bo to nie jest bułka typowy gotowiec, tylko nie wiem, pani Basia, pani Krysia Masz świeżą bułeczkę, chyba poznańska, elegancko masełko, serek, szynka, jakiś, i masz różne, wiesz, masz z kiełkami i tak dalej.
A wiem, no. No. Szyneczka, serek. Tak, ja wiem, o co ci chodzi.
Tak więc takie coś jadłem, ale żeby tu, wiesz, na przykład żeby tu usiąść i zamówić coś większego, nigdy w życiu.
To masz we Wrocławiu tam taką opcję, nie? Na przykład. Ja wiesz, gdzie jadłem ostatni raz na dworcu? W Legnicy, nie? I w Legnicy jadłem zawsze zazwyczaj zapiekanki. Tutaj nie jadłem nic oprócz KFC, McDonalda i...
No dobra, to pomijając też, jakby, bo chcemy się skupić na takich,
No to takie są sieciówki, nie? Które... No sieciówki nas dzisiaj nie interesują.
nie wiem, malutkich, nie malutkich, lokalne, dokładnie, które są tutaj od x lat, nie?
Lokalne, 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 lokalne. Tak jest, tak jest.
Tutaj wychodzisz, masz zaraz przy poczcie, tak jak masz ten ogródek. Skąd jestem we Wrocławiu, to to istnieje.
To się nazywa Semafor i tam jest w ogóle pizza.
Nie, ja nie mówię, nie, to nie semafor. Zaraz po drugiej stronie.
A, tam gdzie mówiłeś, że chcesz piwo wypić?
Tak, tam gdzie masz ten ogródek i masz te parasole. To tam jest kurwa kebab, nie kebab, pizza jakieś...
A.
Bardzo mi to przypomina, wiesz co? Jak w Jaworze mieliśmy taką budkę z tą panią, co jej tak oko spierdalało lekko, nie?
<laughs> No, to czerwoną budkę.
Pozdrawiamy, tak. I właśnie wydaje mi się, że tak właśnie będzie wyglądało menu w tym miejscu, jak właśnie u tej pani w budce w Jaworze, nie?
I co? Widzimy tu jakiś bar. Obiad wzorcowy, zobaczcie.
Obiad wzorcowy, no.
Ty, 17,90. Obiad wzorcowy, kotlet mielony, ziemniaki, pire. To chyba sobie weźmiemy dwa obiadki, co? No i dobra. Ty, są pierogi swojskie.
Pierogi, gołąbeczki.
Ty, ja bym gołąbka zjadł. Chłopie, ty po wszystkim, po trochę chyba zjemy, co? Dobry. Ja bym wziął tego, chyba tego Milonidasa.
No to dawaj. No, pokazaliśmy go na kamerce przed wejściem.
Milonidasa plus... Tak, Milonidas plus gołąbek.
Na pół krokiecika, na pół gołąbeczka i powiemy co i jak.
Wszystkiego po trochę, wszystkiego po trochę. Tak jest, tak.
Jestem, nie, stary, jestem no, zaskoczony, bo nie wiedziałem, że tu jest taki wybór.
W ogóle jestem głodny na maksa, nie? Sam gołąbek weźmiemy, no. Się lubię takie klimaciki, no.
No. Ale trochę to gorąco.
Trochę to gorące.
<laughs> Ty, ale dużo ludzi tu jest, nie?
Dużo, dużo, no. Buraczki ruskie będą, no jeszcze całe porcje, nie?
Tylko ważne, że kupiony.
Do widzenia!
Do widzenia, dziękujemy.
Słuchajcie, idziemy na food hall i widzimy się za chwilę.
Dostał słońcem.
Buźka.
Elo.
Dobra, zaczynamy od krokieta. Gryzgangowy nóż.
No faktycznie trochę się powyginał, no ale smak się nie zmieni przez to, tak?
Trochę się powyginął, no ale na pewno.
Pany jest, nie?
Napchany jest jak pociąg do Lichenia. Dobra, atakuję to.
Opie, jak mi tego brakowało. Ja nie pamiętam, kiedy jadłem sobie krokieta.
Ty, ale dobry. Naprawdę, tłusty trochę. To nie ma się co oszukiwać.
Tłusty jest, no. Jest tłusty. Ale to leżało w jakimś tłuszczu, czy jak?
Nie, był smażony w boku, na pewno.
A, jest tłusty, to widać, ale w smaku jakby ten olej...
Tak. Powiem ci, że naprawdę dobry krokiet.
Mhm.
Jest słony, jest kwaśny przede wszystkim, bo jest fajna kapustka kwaśna.
I przypomnij, ile to kosztowało?
To chyba kosztowało jakieś 5 zł. No ale spoko, nie?
Dobre, bardzo dobre. No z barszczykiem by to jeszcze bardziej by to oddało.
Ale jakby był barszczykiem, to by był...
No tłuszcz jest ponoć nośnikiem smaku, tak więc.
Tak jest. No, mam rację. Dobra.
Bo tylko olej się no jak?
A jest. Mamy teraz gołąbeczka. I on jest jakimś... No jest tu trochę sosu.
Co, jest tam trochę mięsa? Pchają ryżu i tak naprawdę...
Nie, no chyba jest mięsko.
Nie, jest git, no. No to co, próbujemy, tak?
No dobra, biorę jak krokieta. Tak.
Takie trochę jak mojej babci, szczerze mówiąc.
Wiesz, co ci od razu powiem? Zauważyłeś, że ta kapustka jest, nie wiem, czy dobrze to określę, al dente?
Al dente. Nie jest taka rozjebana, no.
Ale nie? Nie jest rozjebana i to mi się podoba.
To jest dobre, no. Powiem ci, że...
Mhm. Kurwa, jak ja dawno takich rzeczy nie jadłem.
Ale domowe jedzenie. Takie trochę jak...
No, to w ogóle to jest inna jazda, nie?
Do tej pory, jakbyś poszedł do babci, to byś do babci zjadł. Naprawdę.
No, stary, idziesz babci i nawet nie wiesz, że ona ci daje tego gołąbka z dworca?
Mhm. Mhm.
I mówisz babciu, pysznie jak zawsze.
Super, naprawdę.
No.
Nie smakuje jak jakiś gotowiec. Wydaje mi się, że oni to wszystko robią sami.
Ale na 99% mówię, że tak.
Najlepsze gołąbki na świecie. Najlepsze na świecie. Gołąbki robi moja mama. Pozdrawiam cię, Violetta.
Pozdrawiamy panią.
Pani Wiolu, pozdrawiamy. Robisz najlepsze gołąbki. I te naprawdę były dobre. No, oczywiście swoje są lepsze, ale...
No to są na drugim miejscu.
Tak, nie ma ciebie w pobliżu. Idę na dworzec i jem normalnie.
I nostalgia, i nostalgia.
Nostalgia.
No.
Fundowali.
Niedziela, niedzielny obiad, wszystko się zgadza.
No to co? Ja bym teraz wjechał w te pierożki, nie?
No dawaj.
Słuchajcie, są pierożki, to co widzieliście. No ja biorę tego z cebulką, atakuję. Cały do mordy. Też jest tłusty troszkę, ale no musi być trochę tłuszczu, nie?
Tutaj muszę powiedzieć mało ale. Nie wiem, jak to zabrzmi, ale powiedziałbym, że są mało pierogowe.
Fajnie, że ten serek jest trochę kwaskowaty taki.
Może za mało sera? Jest, okej, ten ser jest dobry.
Jest spoko. Mało cebuli jest w środku, moim zdaniem. I jest bardziej serowy niż, są bardziej serowe niż ziemniaczane.
Jeszcze praktycznie nie ma. I mieszane, dokładnie.
Czyli w tych pierogach jest przewaga sera.
Dlatego właśnie to miałem na myśli, że mówię, że jest mało pierogowe. Właśnie jak Mateusz podkreślił, że jest przewaga sera, wypadałoby dać troszkę więcej ziemniaków.
Nie są złe, bo są przede wszystkim doprawione.
I też myślę, że tak, są doprawione. I też są własnej roboty. No nie porównałbym do pierogów, czy to babci, czy to mamy.
Nie, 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 to nie, to nie.
Nie, bez szans, bez szans.
Ja bym sobie jeszcze do tego dorzucił śmietanę i taką swoją okrasę, jaką robię z cebuli, bo to jest taka prażona cebulka. Smaczne, poprawne, ale żeby były najlepsze na świecie.
No nie. Znaczy, nie, że no nie, nie jedzcie tego, tylko właśnie to nie. Po pierwsze nie są najlepsze na świecie i czegoś mi tu brakuje.
Słuchajcie, no jak tęsknicie za pierogami ruskimi i jesteście akurat na dworcu, no to kurwa zjadłbym je, nie?
No tak.
Pieprz.
To właśnie, zapomnieliśmy też o pieprzu, no.
Nie? Ja lubię, jak są pierogi w ogóle pieprzne ruskie, nie? No.
Ten jest najbardziej cebulowy.
Tak. Tu jej się sypnęło. Dworzec się rozwija. I teraz mamy kolejną pozycję, jest to ten mielony.
Zestawik, który widzieliście na sumie reklamy, tak, tego miejsca.
Tak jest. Fajnie, mamy dwie gałeczki, więc dla każdego po gałeczce.
Nie, to wygląda dosłownie tak jak na tej reklamie.
Tak.
Na tym billboardzie, czy jak to nazwać, standzie.
No i pokażę im, nie?
Ja jestem fanem mielonego, tak więc mam nadzieję, że nie rozczaruję.
Pachnie tak trochę orientalnie bym powiedział.
Kurwa, to taki twardziej trochę jest bity.
Chyba dużo jest, to jest w ogóle, to nie jest z kurczaka?
To jest mielony? No właśnie, no zobaczymy. Troszkę jak mówisz, jest smak orientalny. To nie jest mielony, jaki się spodziewałem. To nie jest mielony, którego jem w domu.
To nie jest klasyczny mielony ruski, no na pewno nie.
To nie jest klasyczny mielony, naprawdę, właśnie, dokładnie. Już nie chodzi, że w domu. To nie jest klasyczny mielony. Nie wiem, dlaczego ktoś tu dał orientalną przyprawę.
Przyprawę taką, nie?
Tam nie było nic napisane.
Tak jakby taka przyprawa kebab, coś takiego.
No dokładnie.
Kurwa.
Jest zjadliwe. Tylko no, jak, wydaje mi się, że każdy z was, każdy, czy tam my, jak kupowaliśmy tego mielonego, no to oczekiwałeś chyba nie smaku orientalnego.
No nie no, już zobaczył mojego mielonego. Tak, kiedyś zrobimy sobie taki odcinek, że ja już gotuję pietruszce, a ty grochami, nie?
O!
Jeśli to jest kurczak, no to to nie powinno się nazywać mielony, tylko pożarski kotlet, nie? No i co? Ziemniaczki poprawne, no bo...
No, pokaż tego ziemniaka.
Nie no, ziemniaki to bym pominął.
No ziemniak jak ziemniak, no.
Pominąłbym je.
Wodniste strasznie.
Nie, no słabe są ziemniaki.
Ale te surówki są dobre.
Gdzie one były gotowane, leżały na wodzie i ona chyba przyszła i je na papkę opierdoliła i tyle.
Tak potłukła, nie? No.
To strasznie wodniste.
Prawdopodobnie to oni kupują takie ziemniaki, które są już obrane i one są zazwyczaj takim cwelem, nie?
A, one są w takim worku, w takiej wodzie.
No, to są cwel ziemniaki. Znowu jest tutaj wszystko doprawione i to jest fajne. I to propsuje, że jest słone, jest pieprzne troszkę, jest doprawione.
Racja, racja.
Nic nie muszę tutaj robić. I tak nawet nie mam kurwa czym tego przyprawić. Ale nie muszę tego przyprawiać.
Surówki są najlepsze z tego zestawu.
W ogóle ta biała kapusta jest zajebista. Surówki domowe, takie fajne domowe surówki. Chyba trochę tych ziemniaków mi się nie chce jeść.
Mimo wszystko, jeżeli macie ochotę na domowy obiadek, jesteście w okolicy dworca, czekacie na pociąg, na rodziny, na znajomych, nieważne, macie chwilę czasu, to warto mimo wszystko tam wejść, bo wybór jest duży.
Szczerze,
Niekoniecznie.
100% przyjdę i zjem sobie, bo tam jeszcze wolejbym, nie?
Tak, bo niekoniecznie musicie zjeść tego mielonego, który nie był mielonym, ale jak tam wejdziecie, to macie całą ladę przez całą długość tego miejsca i do wyboru, do koloru.
Tak. Znaczy zmielony był, ale... Słuchajcie, za to całość, te cztery te takie pozycje, zapłaciłem chyba 53 zł.
Zapomnieliśmy jedzenia. Trochę tu jedzenia było.
No dobra, to co? Idziemy po kolejne jedzonko i widzimy się za chwilkę.
I widzimy się za chwilę.
Esa.
Fabryka smaków.
Fabryka Smaków, widzicie.
Smaków.
Także jesteśmy pod Fabryką Smaków.
Kurwa, nie wiedziałem, że tu fabryka jest.
Dziś tutaj usiądziemy.
Jest wolny stolik, nie?
Jest wolny stolik. Wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego. Dobrze, to powiedz mi...
O.
Zamówiono, nie?
Zamówiliśmy knyszę z kotletem.
No dobrze, a ten kotlet to będzie jaki kotlet?
Już wam mówię, patrz. Jest knysza z gyrosem, z kotletem, z tuńczykiem. Wydaje mi się, że to jest chyba twój tuńczyk, stary.
Z tuńczykiem? O kurwa, tego się nie spodziewałem.
Wydaje mi się, że... Nasza?
A.
No, słuchajcie, w pierwszej kolejności przyszła do nas zapiekanka. No dla mnie to kroję na pół. Wiadomo. Spróbuję.
Znaczy, mi chodzi o sam na wygląd, nie? No widzieliście, nic nadzwyczajnego. Na pewno jest fajnie chrupiąca i to mi się podoba. Tylko sos czosnkowy jest strasznie chamski. Cham jak chuj.
Podobna trochę jak na dworcu w Legnicy, szczerze mówiąc. Mało pieczarek, mało sera.
Plus za bułkę. Nie jest kapeć, nie?
Ale ja jestem cały ujebany w tym sosie już. Cały.
Strasznie rzadki jest.
Aha, ale jest masakra, nie? Zaraz pójdę po knyszę i powiem wam, ile to kosztowało.
Mam nadzieję, że to było tanie.
Powiem wam tak, tu jest sama buła, nie?
Jednego i drugiego jest mało.
Jak kot napłakał. W tamtym barze zapłaciliśmy tam powiedzmy 54 zł za cztery rzeczy. Tutaj dwa piwa, knysza i zapiekanka 63 zł.
Ile? 63. To chyba przez piwo, nie? No i co wam mówię. Zapiekanka z serem i pieczarkami 13 zł. Knysza z kotletem 20.
No zaraz zobaczymy, jak ta knysza będzie wyglądała, nie?
Może tak się oddam, ale za...
Ja bym za nią dał maksymalnie 8 zł.
No, wtedy można byłoby chyba nic. Po prostu zjeść ją i nie mówić nic.
No, żebym zjadł i powiedziałbym, że okej, nie?
No tak.
Ale że 13 zł za to? Ale piwko oddaję. Powiedziałbym, że piwko dobre.
No tak, no ale wiesz, no mimo wszystko tutaj na piwo nie przyszliśmy, tak? To jest dodatek, tak. Wolałbym, żeby smakowało mi bardziej jedzenie niż piwo, nie?
Na pewno jest tutaj taki klimacik dworcowy. To trzeba przyznać, że ewidentnie przyjść, napić się piwka to tutaj, przewieźć na pociąg, stary.
Jebnąć torby, wiesz. No dokładnie.
Nie wiem, masz opóźnienie i tu cały czas w ogóle w tej knajpie słychać, jaki pociąg podjeżdża, także możecie sobie siedzieć.
Do każdego peronu macie, no to dosłownie 15 sekund drogi. O.
A, to dla nas nie.
Uuu, ale cebulki nasypane. Dobra.
Znaczy ja właśnie taką chciałem.
Tak? A ty widziałeś ten kotlet?
Tak, ja wiedziałem, że biorę ten kotlet, no bo tak, ja wiem, no bo to jest taki kotlet, jak był tej bez oka.
Dobra. Wiesz, że tego kotlet? Kiedyś o nim gadaliśmy, nie? No tak, no w sumie tak.
Czy tam z okiem, ale szano okej.
Szalonookiego. Okej, przepraszam, to była jego żona.
Próbuję, nie? Będę się tutaj kurwa rozwodził.
Ale jest trochę przeskok, nie? Słucham, jedzonka domowego na teraz takie chamy, nie?
O.
Ja podejrzewam, że to mięso będzie nam smakowało mimo wszystko.
Jest spoko, nie?
No właśnie, bo ja znam ten smak.
Tak miesza.
Chyba lepiej dołożyć 7 zł i kupić knyszę, nie?
Zdecydowanie lepiej za dwie dychy dołożyć i wziąć tą knysza. Ogórek świeży, pomidor świeży, cebulka świeża, kukurydza tu jest. No taka typowa.
No dobra, no tutaj jest lepiej, no. No ale teraz widzisz, 13 zł zapiekanka, 20 zł knysza, tak?
Wezmę jeszcze.
Czyli masz 33 zł i z tą kasą idziesz tam do tego baru. No to chyba lepiej do tego domowego.
Nie jest to knysza dom, co ja pamiętam tam z Jawora na przykład.
No, no nie jest.
Ale jest naprawdę dobra i ten kotlet, powiem ci, to nie jest taki najgorszy frajer. Całkiem fajna pozycja i generalnie nie byłem tu nigdy.
Kurwa, jak ta cebulka się sypie.
Ale dobre, czy nie?
Dobra.
Jak myślisz? Spoko. Powiem ci, że ta knysza bije nie jeden kebab, kurwa, we Wrocławiu, taki cwel. Szczerze.
Wiedziałem to za mięso.
Tak.
Miałem ten smak w głowie i jest dokładnie identycznie.
To jest to, nie?
Dokładnie, to jest to właśnie.
To jest to.
Nawet okej, nawet za tę nostalgię, ten smak, wiadomo, jakie to jest mięso jakości. No to warto.
Słuchajcie, no to kiedyś kosztowało, kurwa, 5,50, 6 zł.
<laughs> No.
To jest w ogóle beka, nie? A teraz kosztuje 20. Naprawdę zajebista knysza, kurczę. Słuchajcie, no co, jeszcze trochę kapusty czerwonej jest w środku, sosik chyba też czosnkowy, chrupie. No dobra, dawaj gryzka jeszcze, kurwa.
Wow. No sos jest ten sam. Znaczy inaczej. Na pewno konsystencja jest taka sama. Bardzo przypomina nam czasy, kiedy w Jaworze funkcjonowała ta budka, nie?
Ale jestem upierdolony.
No ciężko to jest, żeby się nie upierdolić, wiesz, to się rozsypuje i tak dalej, no ale to nie o tym, nie?
No.
No, taka kolej rzeczy. Zapiekanka była niepotrzebna, ale sprawdziliśmy.
Tak, no.
Knysza, mięsko, nostalgia. Jeżeli chodzi o to, poddaję.
To co? Myślę, że nie ma co bić piany dalej. My za chwilkę lecimy do jeszcze na pewno jednego punktu minimum. Wiadomo, klasycznie około 3 rzeczy musimy sobie zwiedzić dla was, żebyście mieli jakiś obraz, co dobrego tutaj zjeść.
Tak.
Także widzimy się za chwilkę. Buziaczki, esa.
Esa.
Teraz idziemy do nieklasycznego. Myślę, że totalnie nieoczywiste dla wszystkich.
No to jest ciekawe doświadczenie na dworcu.
Albo przy dworcu we Wrocławiu mamy pizzerię. Ogłasza się, że jest to włoska pizza, którą są w stanie zrobić w 6 minut, stary.
No popatrzcie.
No jest jalapeno od razu Piotrka ulubione.
Faktycznie.
No sprawdzimy, no bo generalnie tak. Zjedliśmy domowe jedzenie, zjedliśmy knysze, klasyczne dworcowe jedzenie.
Domowe jedzonko, tak. Można powiedzieć taki fast foodowy dworzec, nie?
To teraz zjemy coś, co jest nieoczywiste i zjemy sobie pizzę, którą oczywiście lubimy, no więc jakby sprawdzimy must have. Wydaje mi się, że skoro chcemy robić content trochę pizzowy,
Ale patrz... No jasne, że tak. Ale popatrz, jaka właśnie jest różnorodność dzisiaj.
nie?
No.
To jest dworzec, także tutaj...
No, dworzec rządzi się swoimi prawami, tak?
No dobra, to idziemy zapytać, nie?
No to wbijaj.
Co, jaką bierzemy pietrucha? Ostrą?
No dawaj, bardziej klasyka, nie?
Ostrą, nie?
Niż ostatnio specjale.
Słuchajcie, no dostaliśmy już naszą pizzę. Jest w pudełku, bo myśleliśmy, że nie będzie miejsca, ale jest miejsce, więc
No tak, ale z drugiej strony Mateusz zgłaszał koleżance, że siedzimy na miejscu, ale...
zgłaszałem, że jednak będziemy na miejscu. Ale w sumie, jebać, jakbyśmy dostali pewnie talerzyku, bo się...
No dobra, to jest jakby szczegół, nie? No ale było zgłaszane.
O, jebać. Słuchajcie, wzięliśmy sobie po piwku Mango Jerry, zajebiste.
Mhm.
Bardzo dobre piwko.
Fajne połączenie.
Fajne, no. Pizza ostro. Nie mylić z pizzerią ostro, to na pewno. Wygląda całkiem spoko, nie będę ukrywał. Jest Pietruchy ulubionej jalapeno, salami pikantne.
Które też fajnie wygląda.
Fajnie wygląda. Powiem wam, jak na dworcową pizzę, to Don Giovanni, dworcowa pizza, to Don Giovanni mogłoby się chyba dużo uczyć.
Tak musimy ją nazywać, nie? No dworcowa pizza, tak?
Atakuje, nie?
Dawaj.
O, już nawet czuję w rękach, że jest za mała temperatura w piecu.
Ta baza pomidorowa jest bardzo delikatna i smaczna.
Dla mnie te pomidory mogły być bardziej kwaskowate. Troszkę więcej smaku mogły mieć po prostu.
Papryszka fajna, twardawa. Czyli po prostu...
No, ale drożdżowe jest mocno. Drożdżowe takie. Raczej nie jest to ciasto, które garuje 72 godziny, czy tam 48, tylko
Czyli co, ten napis, że włoska pizza to trochę na wyrost?
trochę na wyrost, no.
Chamska mozzarella.
Chyba chamska, no. Troszkę zakalec?
No pytam siebie, ja bym powiedział, że tak.
No, trochę tak.
Nie wiem, czy to będzie widać.
Little bit.
Ale takie macie fragmenty. No cóż, no ale na szczęście tego nie będę jadł, tak?
Dla mnie ta mozzarella
Żelbeton.
No się chyba tak nie powinno ciągnąć pizzy, nie wiem, ale to się niewygodnieje, bo jak chcesz na przykład wziąć do mordy taki kawałek pizzy i ona tak się ciągnie, to kurwa na pół metra ją wypierdasz i co?
No tak. No wziąłbyś ten kawałek, złapał kawałek sera, wypierdolił i by cię wróciło. Nie?
Jak bumerang to.
No dokładnie. Nie jest to napolitana, ale myślę, że to ciasto nie będzie jakieś tam leżało mocno na żołądku, nie?
Nie. Jak Pietrucha mówi, że zawsze, że ta pizza jest lekka, tak, to ta jest ciężka.
Wiesz, co masz na myśli, nie?
Bułkowe ciasto.
Ale wygląda lepiej, nie? Znaczy ta pizza wygląda dobrze, ale już do niej się dobierzesz, to
Tak, z wierzchu wygląda naprawdę spoko.
wychodzą największe minusy, nie? Tej pizzy.
Ja bym dał wyższą temperaturę, zmniejszył gramaturę ciasta i byłoby troszkę lepiej.
Byłoby troszkę lepiej, nie?
Słuchajcie, no ja jestem już tak nażarty, że jakbyśmy mieli gdzieś jeszcze pójść, nie wiem, cokolwiek, to już nie.
Ja też, no to jeszcze trzeba piwko dokończyć.
No way, no way, no way.
To by nie była adekwatna opinia do tego, wiesz, bo byśmy byli zmęczeni jedzeniem, nie wiem, czy by nam się chciało mówić mimo wszystko coś dobrego, pomimo wszystko, że to by nam smakowało.
No. No. W ogóle cokolwiek mi się już nie chciało, nawet o jedzeniu gadać.
No.
No co, widzimy się za chwilę, za chwilę podsumujemy cały nasz odcinek, dworcowy wypad, się za chwilkę buźka.
Dworcowy wypad.
Dobra, ekipa, no my jesteśmy już po naszym jedzonku z trzech różnych knajpek, miejscówek, różnych dań, które jedliśmy. Jestem taki trochę teraz rześki, bo w sumie jak wstałem, to się już trochę rozgrzałem, ale
No jest lepiej niż jak się jedliśmy jeszcze pizzę i siedzieliśmy na dupie, ale ja mimo wszystko czuję, jestem zapchany. No ale troszkę jedzonka było, tak więc no to nie ma co się dziwić, tak?
zapchany również.
I to różnego jedzonka.
Słuchajcie, różnego właśnie. I poszliśmy do knajpy, do której chciał Piotrek pójść, czyli tam, gdzie było to piwko.
Knysza, zapiekanka, gyros, kurwa, kebab.
No. I knyszę i zapiekankę.
No taki dworcowy ham, no.
Dla mnie zapiekanka słaba, knysza.
No tym bardziej widziałeś tę zapiekankę, jak czekaliśmy na pizzę, nie? Obok.
No właśnie.
7 zł różnicy, 7 zł różnicy, moi drodzy, a zapiekanka wyglądała, kurwa, tak ekskluzywnie, że tym bardziej chciałem tą zapiekankę, kurwa, z tej miejscówki za 13 zł, gdzie ona kosztowała, wyjebać, po prostu.
Pizza, no dla mnie spoko, ale no bez szału, więc raczej już tam nie przyjdę na tą pizzę. Jeśli miałbym wrócić, to no way. No jest, macie w naszych odcinkach pizzerię, które odwiedziliśmy we Wrocławiu, więc możecie sobie sprawdzić i naprawdę było dużo lepszych miejsc niż to, co zwiedziliśmy dzisiaj.
Gdzie indziej.
No i co? I ta pierwsza knajpa, która miała domowe jedzenie, była naprawdę zajebista.
Ja dzisiaj, dla mnie najlepsza miejscowa.
Miejscówka super, tak, najlepsza. Troszeczkę nas też przyniosła do tych czasów.
No, nostalgia też odgrała ważną rolę, nie?
Tak, tak, może nie Mielony.
Mielon nie, na Mielonie się skończyło właśnie.
Tak, na Mielony się skończyło.
<laughs>
Pierożki spoko, gołąbek bardzo dobry i krokiecik też super, nie?
Również dobry. No.
Knysza wiadomo, tak jak kiedyś z budki u Krysi bez oka w Jaworze.
Tak.
Także co? Przed wami nasz cudowny, piękny dworzec Wrocław, który jest już wyremontowany od paru lat. Myślę, że jest to jeden z najpiękniejszych dworców w Polsce, jak nie najpiękniejszy.
No.
Jest taki troszkę klasyczny. Tak.
To wygląda ekskluzywnie, ładnie, ale właśnie zachowana jest klasyka.
Tak jest. Więc jak chcecie zobaczyć, nie byliście jeszcze we Wrocławiu, albo nie byliście z tej strony dworca, to oczywiście zapraszamy Was serdecznie, bo jest na co patrzeć.
Jest co zwiedzać we Wrocławiu. No i co, widzimy się na pewno za tydzień w następnym odcinku. Trzymajcie się cieplutko. Esa, do zobaczyska.